Chodźcie, przywitamy się naszą piosenką na dzień dobry. Tak, zaśpiewamy. Będzie dobry, dzień dobry, witamy Was. Dzień dobry, dzień dobry, na zabawę czas. Wszyscy są, witam Was. Zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś Ty. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz zaśpiewamy dzień dobry, ale teraz będziemy klaskać, podskakiwać. Dzień dobry, dzień dobry, klaszczemy tak. Dzień dobry, dzień dobry, tupiemy tak. Dzień dobry, dzieci. Co powiemy? Dzień dobry. Jeszcze raz głośno. Dzień dobry. Jestem Krasnal. A ja jestem Kasia.
Lily.
Powiedz, ja jestem Lili.
Ja jestem Lily.
Dzień dobry. Cześć. Dzień dobry. Jak masz na imię?
Ja jestem Lily.
Dzień dobry, Nile. Małe czerwone jabłuszko klanczy dziś pod drzewem z gruszką. Rączki klaszcze jabłuszko razem z dojrzałą gruszką. W rączki klaszcze jabłuszko razem z dojrzałą gruszką. W rączki klaszcze jabłuszko razem z czerwoną gruszką. W rączki klaszcze jabłuszko razem z dojrzałą gruszką. Zobaczcie, to tu mam.
Śliwka.
Śliwka, jabłko, gruszka.
Jabłko. Gruszka.
Brawo! Gdzie jest jabłko? Tak, tu jest jabłko. Gdzie jest śliwka? Brawo, to jest śliwka. To jest śliwka. To
Jabłko.
jest gruszka. To jest ślicznie.
Gruszka.
To jest jabłko. To jest jabłko.
Jabłko.
Miam, miam, miam. Pokaż krasnoludkowi, gdzie jest gruszka. Tak, Izabela, pokaż, gdzie jest śliwka. Pokaż obrazek, gdzie jest śliwka. Tak, brawo. Zofii, pokaż, gdzie jest jabłko. Tak, pokaż jeden obrazek, wybierz sobie jeden. I co to jest?
Śliwka.
Śliwka. Teraz Lili.
Śliwka. Siadamy ładnie, tak jak Kasia, siadamy. Izabela też, brawo. Teraz Fite. No. Co to jest?
Jabłko.
Jabłko. Teraz Nile, proszę.
Śliwka.
Śliwka. 1.
2, 3, 4, 5.
Tak. Tak. Brawo, Fite. Masz 5 jabłek, tak?
A ja mam 3,
Proszę. Teraz Zofii. Włóż tu do koszyczka.
1, 2, 3, 4, 5.
5. Też masz 5, tak? Biegamy, biegamy. Jabłko. Jabłko. Brawo. Gruszka. Jest gruszka. Jabłko i gruszka.
Jabłko i gruszka, jabłko i gruszka.
Tak, można stać i tutaj, i tutaj. Brawo. Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. I za rączki się trzymają i w koło obracają. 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 Stop. Małe czerwone jabłuszko tańczy dziś pod drzewem z gruszką. Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje. Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje. Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje. Jabłuszko podskakuje, a gruszka przytupuje.
Mein Śliwka ist nicht gut. Guck mal, Śliwka. Aber meine Śliwka wird auch toll.
Ich war eine Śliwka.
Izabela, proszę.
O nie, ej.
A jest tutaj klej? Musisz dać klej, tak?
Ich habe einen Jabłko auf der Wiese.
Klej? To jest nagroda za piękną zabawę. Piątka. Powiedz ładnie dziękuję.
Dziękuję.
Krasnalkiem. Powiemy ładnie do widzenia, do widzenia, do widzenia. Pomachamy krasnalkowi. Do widzenia. Cześć, cześć, cześć.